Dzień dobry, to Shoikan. Dziś znów nagrywamy odcinek jak grać i nie kampić. Wprawdzie założenie na tej misji było zupełnie inne, wyszło co innego. Generalnie jedziemy na wyspę. Jak widać, bitwa siódmotierowa, pojazd typ 58, a ciągle się u mnie rozwija, załoga raczej słaba, bez perków. Amunicja, jak widać, 48 zwykłych, 12 zł. No i bitewka się powoli rozpoczyna. Skręcam sobie na wysepkę. Tutaj widać, różnie się rozjeżdżają koledzy. T29 Tygrys też postanowili na początku przynajmniej jechać na wysepkę. Zobaczymy, co zrobią później. Ponieważ widzę, że mam tu dosyć mocne wsparcie, postanowiłem, że pojadę aż na wrogą stronę, żeby świecić ewentualnego wroga. Takie było w tym momencie założenie. Za mną leci Kromka. Już widać, że wróg zdobywa heala dosyć szybkim sprzętem, u nas to tak raczej słabo. Przejeżdżam tutaj, widzę różne rzeczy. Na razie nic nie spotuję. I tak też pozostanie do końca bitwy zapewne. Tutaj pomyślałem, że może by strzelić w kogoś, widzę na podjeździe jakiegoś KWK, dwójeczkę. No tak myślałem, że tu wyjadę, powalczę, ale i od Pantera i zero wsparcia, no to stwierdziłem, że się jednak wycofam. No i tutaj jest to, czego miało nie być, czyli kampienie. Przy czym oczywiście każdy mógłby powiedzieć, że tutaj przyjechał kamper, żeby snajpić w to miejsce. Założenie było zupełnie inne. Tu sobie radośnie celuję oczywiście w ten przesmyk. Jeżeli ktoś uważa, że to jest super miejsce do kampienia, to pozdrawiam. Najlepsi kamperzy są oczywiście tutaj. Natomiast ja wykorzystuję sytuację, że J-Pantera nie zechciała mnie zaszturmować, mimo że wzięłaby mnie na dwa hity. Więc strzelam do tego, do czego mogę strzelać. I tyle. Można to nazwać oczywiście kampieniem. Jak widać, wróg jest trochę nieogarnięty, ktoś tam strzelił, zniszczył mi silnik, ja go na razie nie naprawiam, bo może być coś ważniejszego do naprawy. Więc sobie strzelam zwykłymi pociskami w bok pojazdów. Hellcat, J-Pantera i Sztuk cały czas tutaj są. J-Pantera niezbyt sprytna. Tutaj straciliśmy, w tym czasie mamy tutaj od Tygrysa, jak widać w tym miejscu. Cromwella, T29 postanowiło sobie gdzie indziej pojechać. Jedzie zabić J-Panterę i niestety umiera w tym czasie. No ale to już jego sprawa. A może grać na wieżę, więc ma na pewno tam sporą przewagę. Jak widać, fragów nie robi, ale 1200 damage'u już wpadło. Co dalej? No, tam powoli przeciwnicy się kończą, za chwilę pojadą do przodu. Tu jakiś T29 przyjeżdża. Ono wbrew pozorom przyjedzie tu do mnie w pewnym momencie.
J Pantera oczywiście nadal sobie radośnie kampi, nie chce nic zrobić, w końcu to Tedek, niektórzy mogliby powiedzieć, no ale dosyć sprytny Tedek. W tym momencie ginie, a ja chcę tutaj jeszcze coś zrobić w tej bitwie, przyspieszę na chwilę, o widać Sztuk wyjechał. No i dostanie ode mnie hita, najpierw jednego, potem drugiego, proszę raz. Tutaj będzie drugi raz. No i oczywiście w momencie, kiedy mogę go dobić, jakiś odważny czołg zabija Sztuka, bo po co wcześniej. Tam widać 12T zjeżdża, w międzyczasie T29 do mnie przyjechał. I w tym momencie przyłączam na gold po raz pierwszy. Nie wiem, w jakiej pozycji będzie T29. Oczywiście na powtórce widać, że on jest tyłem, mimo że można było ze zwykłej amunicji strzelać. No ale w czasie bitwy, w ferworze walki czasem lepiej się upewnić. A hejterzy oczywiście zaraz znajdą 150 powodów, dla którego to straszne kampienie było w tej bitwie. Boom i po zawodach pierwszy i ostatni frag. No w tym momencie za chwilę będzie widać, że przełączam na zwykłą amunicję. Raz nacisnąłem przycisk zapewne i dlatego się od razu nie przyłączy, ale o, jest. Nie wiem, czy to moja zjebana, że tak powiem, klawiatura za 9,90, jak to kolega skomentował. Czy po prostu raz nacisnąłem, nieważne. W każdym razie jadę tego 4S zrobić, bo jak widać reszta kolegów nie za bardzo ogarnia, gdzie on może się chować. Oczywiście nieogarnianie pewnie wynika z tego, że modów nie używają, bo są lepszymi graczami. Natomiast no ja chcę go tam gdzieś dorwać, bo już go wcześniej ostrzelałem na samym początku bitwy, on się świetnie skampił na górze. Zresztą zobaczycie, że do walki ochoty nie miał. No i tak, jedziemy pod góreczkę, super szybkim pojazdem, przyspieszę to trochę, bo szkoda czasu. Zobaczymy, o, jak widać tutaj się wyspotował, ja go nie spotnąłem, tylko go T29 spotnął. No i tutaj jest, o, już go z automatu go namierzyłem, T29 nie trafił, jadę do niego, dziarsko, wiem, że go zabiję. Bum, no i oczywiście w tym czasie 12T dojechał i dobił. No i dobra, 1900 damage'u, najwięcej na bitwę, dzięki, do zobaczenia później.